Siema, jestem Marek i od kilku miesięcy jestem dymany, a ostatnio zostałem wydymany bez mydła. Rozchodzi się o nakładanie blokad na nasze filmy. Wielka wojna z YouTube właśnie została rozpoczęta. Póki co jest na naszą korzyść, ponieważ zakładamy nowy kanał, który będzie nazywał się Kruszwil and Kamerzysta. Będzie to zupełnie świeży kanał, zatem na starcie nie mamy żadnych blokad i w końcu zasięgi będą się zgadzały. Nie dość, że ja jestem dymany przez YouTube, jak i również kamerzysta na swoim kanale, to wy też jesteście dymani w pewien sposób, bo po przeanalizowaniu wszystkich statystyk mojego kanału i kilku innych kanałów można wywnioskować, że pod każdym filmem powinno być od 2,5 do 3,5 miliona wyświetleń. Na to wskazują statystyki.
Tak.
Dlatego kiedy YouTube na przykład nie proponuje wam filmu, no to przecież go nie obejrzycie. W ten sposób właśnie też jesteście dymani. Wszyscy zaangażowani w kanał Lord Kruszwil i Kamerzysta są po prostu dymani przez YouTube od wielu miesięcy. Dlatego postanowiłem podjąć krok, który już miałem zaplanowany od dawna i stworzyć nowy kanał. Dzisiaj, czyli 29 maja o godzinie 15 na tym kanale pojawi się film pod tytułem Oceniam pośladki dziewczyn.
Mhm.
Także myślę, że warto obejrzeć. W tym filmie będzie również pewien konkursik i kilka tam ważnych ogłoszeń. Wszystko powiedziałem?
Wszystko. Jeszcze na mnie kamera. Drogi YouTubie, dopóki zachowanie wasze, czyli blokowanie naszych filmów, będzie się powtarzać notorycznie na tym kanale, no to dopóty tutaj nic nie będzie nagrywane. Będziemy nagrywać na nowym kanale, tak?
No a jeżeli zablokują nowy kanał, mimo tego, że nie powinni, bo nie naginamy żadnych zasad, to założę nowy kanał i tak w kółko. Co cały problem wygrać z YouTube'em? Wygrywaliśmy już ze stacjami telewizyjnymi. To co za problem? Najwyżej się zrobi nową platformę.
Także to nie jest bait.
Ja jestem niezniszczalny. Kamerzysta może jest tam troszeczkę zniszczalny, ale ja jestem niezniszczalny. Będę walczył do końca, będę zawsze nagrywał filmy i tyle. Ja będę zawsze.
Chcesz pozdrowić YouTube'a? Bo ja bardzo.
Dziękujemy za blokowanie zasięgów.
Ja pozdrawiam YouTube'a. Patrzcie. Możecie tutaj, o, pocałować mnie.
A ja serdecznie pozdrawiam z całego serduszka, dziękuję za blokowanie filmów. Założę sobie nowy kanał, będę miał znowu zasięgi. Zapraszam. Link w opisie, nowy kanał, nowy film, godzina 15. No i tyle.